Dzisiaj chciałabym przypomnieć Wam przypowieść o lęku przed zmianą. Lęk jest bardzo ważną częścią naszego przewodnictwa. Jego celem jest chronić nas przed czymś, co mogłoby być dla nas szkodliwe. Natomiast jeśli lęk przeszkadza nam korzystać z naszego potencjału, powstaje blokada strachu, która nie pozwala nam doświadczać miłości. A przecież miłość jest drugim biegunem lęku. Pamiętaj, że tylko ty masz wpływ na swoją zmianę. Jeśli zechcesz obwiniać innych, staniesz w miejscu. Podejmij decyzję. Posłuchaj teraz przypowieści o lęku przed zmianą. Nie znam jej autora, a jest niezwykle inspirująca. Na brzegu rzeki mieszkał rybak z rodziną. Dawniej jego interesy szły bardzo dobrze, ale z czasem rzeka przynosiła coraz mniej ryb. Potrzebny do połowów sprzęt był już bardzo zniszczony, a ponieważ rybak nie miał środków na kupienie nowej łodzi, musiał prawie codziennie ją naprawiać. Pewnego razu do domu rybaka zawitał starzec, który poprosił go o nocleg. Rodzina rybaka przyjęła go serdecznie, z radością, nakarmiła obiadem, chociaż jedzenia było niewiele, i nawet pozwolili mu zająć najwygodniejsze miejsce w domu. Rano, kiedy starzec miał już wyjść, zapytał rybaka, jak mógłby się odwdzięczyć, podziękować za schronienie i jedzenie. Widząc, że starzec nie był bogaty, rybak uśmiechnął się tylko i powiedział: Widzę, że jesteś mądrym człowiekiem i dużo widziałeś. Udziel mi więc proszę dobrej rady. Jak wyjść z ubóstwa? Starzec chwilkę pomyślał, aż w końcu odpowiedział: Aby wydostać się z biedy, zatop swoją łódź. Po czym odszedł w swoją stronę. Rybak nie zrozumiał tej rady, tylko wzruszył ramionami. Pomyślał, może stary człowiek stracił rozum. Jak mogę zatopić łódź? Już przecież teraz ledwo wiąże koniec z końcem. Są wprawdzie jakieś połowy, ale bez niej umrzemy z głodu. Nie wziął sobie do serca tej rady. A z czasem spadło na niego i jego rodzinę więcej nieszczęścia. Dzieci kładły się spać głodne. W domu panowała straszna bieda. Pewnego dnia podczas połowu nad rzekę nadciągnęła potężna burza. Rybak ledwo uszedł z życiem, a jego stara i tak już mocno zniszczona łódź zatonęła.
Wziął więc rodzinę, zabrał kilka rzeczy i ruszył w dół rzeki w poszukiwaniu nowego, lepszego miejsca do życia. Miał nadzieję, że znajdzie tam pracę, dzięki której będzie mógł wyżywić swoich bliskich. W końcu dotarli do dużej wioski rybackiej. Rybak był zachwycony tym, co tam zobaczył. Małe łodzie, wielkie statki, ale wszystkie miały już swoich właścicieli. On natomiast nie miał nic swojego i długo nie wiedział, jak może dalej zarabiać na życie. Pewnego dnia zauważył, że jedna z łodzi wymaga gruntownego remontu i gdyby ją naprawić, mogłaby posłużyć jeszcze do wielu połowów. Mając wspaniałą praktykę w naprawach swojej starej łodzi, wiedział doskonale, jak zrobić to dokładnie i dobrze. I tak oto stał się mistrzem napraw łodzi. Jego praca została bardzo szybko doceniona, a wkrótce w wiosce zaczęły się rozchodzić informacje o jego niezwykłych umiejętnościach. Ludzie mówili, on czyni cuda, naprawia łodzie, stają się lepsze niż nowe. Wszyscy zachwycali się jego pracą. Ludzie ściągali z daleka, by tylko skorzystać z usług zdolnego rybaka. Minęło trochę czasu i w końcu rybak był w stanie kupić nowy dom z pięknym ogrodem. Zaczął zarabiać i nikt w jego rodzinie już nie pamiętał o głodzie i dawnym życiu. Tylko rybak przypomniał sobie pewnego starca i jego dobrą radę, aby zatopić łódź. Wtedy uświadomił sobie, jak mądre były te słowa. Bywa, że trzymamy się starego i nieprzydatnego, będąc w silnym lęku przed zmianą. Pomyśl, czy masz swoją łódź do zatopienia?